Od rana media zasypują licznymi informacjami związanymi z władzami Chelsea. Podobno Chelsea ma wydostać się z kryzysu związanego z walką o konsekwencje przekroczenia finansowego fair play. Niektóre media informują o kredycie zaufania, które dostał Mauricio Pochettino od władz Chelsea. Boehly i spółka mieli dać Mauricio wolną rękę w to okienko transferowe. Sytuacja może być mniej kompromitująca. Bliskie osoby Boehly'emu sprostowały tę informację i nie chodziło o całe okienko transferowe, tylko o jednego zawodnika. I najprawdopodobniej będzie to prawy obrońca. Mówi się o Jeremy Frimpongu, także João Cancelo. Ale czy faktycznie Chelsea jest wolna od FFP? To pytanie kieruję do Was, moich widzów. Cała sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Napiszcie, czy Chelsea ma zostać ukarana od następnego okienka transferowego, czyli letniego. Jeśli tak, napiszcie, jak ma zostać ukarana. Ban transferowy, spoko. Sprzedaż najwięcej zarabiającego zawodnika, mega pomysł. Ograniczenie budżetowe, here we go again. Ale czy faktycznie tak jest? Jeśli chcecie się przekonać, oglądajcie nowy odcinek Ratunek Chelsea.
Siemanko widzowie, w nowym odcinku z serii Ratunek Chelsea, w odcinku numer 19. Witam was po lekkiej przerwie od YouTube'a, bo byłem w czasach i no tak wyszło, że jednak nie zdążyłem zrobić filmu na zapas, ale spokojnie wracamy z regularnością. Zapraszam was na ostatni film, który nagrałem, czyli przewidywania Premier League. Dzięki za tak wielki odzew, dzięki za komentarze od Skyduma, dzięki. No i zaczynajmy. Dzięki też widzowie, jak to nagrywam, mam 99 subów, a prawdopodobnie jak to już wrzucam, to mam więcej subów, dlatego też dzięki. Ja nigdy zbytnio nie zwracałem na to uwagi na moim kanale, bo nigdy mnie to zbytnio nie obchodziło. Znaczy obchodziło, no ale po prostu nie byłem takiej osoby, która sprawdza liczby na moim kanale, bo liczy się fan nagrywania według mnie i z kontaktu z wami, a nie liczby. Dlatego też dzięki i może zrobię live'a z okazji zbicia 100 subów, zobaczymy. Ale dobra. Ruszajmy, bo mamy dużo do zrobienia. Jak słyszeliście w intrze, Chelsea powiedziała, że ma wywalone finansowe fair play, bo zaoszczędzili już finans wystarczająco, a pisał już dużo osób pisało takim jednym zawodniku. A tym zawodnikiem jest dobrze znany każdemu Jeremy Frimpong. 88 overalla, szybki CPS Bayernu Leverkusen. Nie wyjęty z Bayernu Leverkusen. A jako że my finansowe fair play to tak zbytnio nie przestrzegamy, tak jak już mówili, bo zaoszczędzili wystarczająco. No tylko że pewnie z konsekwencjami będziemy musieli liczyć się po tym sezonie. Albo możecie napisać, czy już na przykład się nie liczy z konsekwencjami po tym sezonie i mieć wywalone w to finansowe fair play i tak dalej. Budżet wiadomo, mieć jakiś tam ograniczony, ale finansowe fair play mieć wywalone. Napiszcie, jeśli nie, to zrobimy do tego fajną fabułkę. A teraz idziemy po Frimponga. Ja bym chciał jak najmniej tutaj wydać na niego, dlatego też idziemy po niego. Może któryś z naszych niewypałów tam załączymy, ale to jest bardzo, bardzo ciekawy zawodnik. Dobra, ja myślę, że jak wejdziemy tutaj na spokojnie, 80 milionów plus jakiś nasz Wonder Kid, to myślę, że na spokojnie powinno to wyjść. Tak, Chalobah to nie. Tutaj RB nie mamy, dlatego go kupujemy właściwie. No i chyba nie mamy żadnych Wonder Kidów i to jest największy nasz problem. Nie no, mamy.
Omari Kellyman plus 80 milionów. Myślę, że to będzie bardzo dobra oferta. Ojuju. Oni się nie pieprzą w tańcu, ale my takiej kwoty nie damy. Poniżej 100 milionów możemy wyjść. Ja bym tu celował w 92,5 może. Frimpong jest bardzo dobrym zawodnikiem. Jak teraz się nie uda, możemy spróbować za tydzień. 103. Dobra, spróbujmy ostatnią ofertę. Równą stówkę przelać na ich konto. Stówka może być... No i pięknie, przystali na to. 100 milionów. Mój cel by było, żeby trochę zejść z tego, no ale za takiego zawodnika trzeba zabulić. To jest tak naprawdę jedyny element układanki, który brakuje. To brakuje, brakuje, brakuje i jeszcze raz brakuje w tym naszym składzie. Jeremy Frimpong, który no jest bombą transferową na 3 lata, bo to jest 25-letni zawodnik, a ojojoj, ale tyle ile on chce, to ja nie mogę mu dać. Mogę mu dać płacę 160, ale bonus za podpis to jest dramat. Dobra, zgadza się na to. Dlatego też mamy pierwszego w tym okienku transferowym zawodnika. Możecie pisać propozycje talentów. Widziałem, że tam z Manchesteru City, ale konkretnych talentów możecie zobaczyć sobie na Futbinie, na innych stronach, na FCM-ie czy coś takiego. To jest akurat aplikacja. Możecie zobaczyć i mi napisać w komentarzu, jakich kupić. A Jeremy Frimpong, który jednak nie ma 88, tylko ma 87, no ale to już mniejsza, załącza nasze szeregi. Ja mam propozycję, żeby na pewno kupić go i sprzedać Mudrika, bo wtedy mamy więcej pieniędzy na Wonderkidów. Wymarzony przeze mnie transfer Jeremy Frimpong, który na chyba PO nie może grać, ale może grać na CPS-ce, więc zaraz to możemy zmienić. CPS mi tu bardziej przypasowuje się. Dlatego też tutaj Jeremy Frimpong, Gusto na ławkę za... No właśnie nie wiem, czy za Cucurellę będzie dobrym wyborem. Możecie też napisać, czy sprzedać Gusto, ale Gusto jest akurat chyba młodszy, albo Cucurellę. Cucurella jest starszy i będą zainteresowane nimi większe kluby, lepsze kluby i tak dalej. Dobra, no to robimy go CPS. Wytyczne robimy takie, żeby tak, żeby na przykład na pewno wspierał atak. Tutaj akurat nic mu nie zmieniam. No w sumie robimy tak jak jemu, tylko on też musi mieć wspieraj atak. Myślę, że taka nasza propozycja jakby może być. Teraz Tottenham Hotspur na ich stadionie. Musimy z nimi wygrać na tym stadionie. Zobaczymy, jak nasz Frimpong się znajdzie. To jest bomba transferowa. Wydaliśmy na niego połowę tyle, co na czterech innych zawodników w lato. Aż dziwne, że Frimpong nigdzie nie odszedł, bo myślałem, że gdzieś odszedł, no ale jak został w Leverkusen, to taki klub jak Chelsea może go podebrać sobie.
Oh, thanks, guys. We're going to get started with the questions any minute now.
Akurat za dużo za niego trochę zabuliliśmy, bo ja bym tutaj po 90 szedł cały czas, ale 100 milionów jest naprawdę bardzo dobrą kwotą za niego. Chyba jedyny najlepszy teraz w tym momencie prawy obrońca albo wahadłowy, który jest w FC24. No lepszych tutaj nie ma w ten moment. Dobrze, tak. Widzimy się, jak zrobię 11. Dobrze, a więc tak, zadebiutuje Frimpong. Na ławie pojawi się Cucurella, Chalobah i Colwill jeszcze w 11. Nic tam zbytnio nie zmieniałem, bo nie chcę, żeby tutaj się coś zmieniło. Widak taktyczny na Tottenham Hotspur Stadium. Zobaczymy, jak się tutaj rozwiniemy. Remis na Stamford Bridge. W tym sezonie możemy pierwszy raz być niepokonanym przez Tottenham. Czy to się uda? Zobaczmy. Liczę tu na jakąś inauguracyjną bramkę Frimponga na pewno. Albo dobre chociaż grę w obronie Przynajmniej, żeby on się spłacił. Nie wiem, dlaczego on gra z czwórką, ale będzie to trzeba to zmienić, bo czwórka na prawym wahadle kuje w oczy. Dajmy mu jakiś numer typu 20 co, 20 parę i myślę, że to bardzo dobrze wyjdzie. Ten schodzący Martinelli do środka, kiedy Theo Hernandez wchodzi na lewe skrzydło, to jest masterclass, a teraz mamy to Openda! Co tutaj zrobił bramkarz Tottenhamu, najprawdopodobniej Vicario, to nie mam pytań. Piłka strzelona przez Martinelliego na spokojnie była do zagarnięcia, nawet ręką leciutko, żeby nikt w to nie strzelił. A on to zostawił, wpadła mu za plecy, no i rasowy napastnik, tak jak Openda, powinien to skończyć i to skończył. W 8 minucie wychodzimy na prowadzenie. Czyżby to był naprawdę czynnik zapalny w tym zespole Jeremy Frimpong? Nie wiem, bo my z prawego skrzydła to zbytnio nie korzystamy, więc w sumie może być ciężko. No ale to jest tak naprawdę drużyna marzeń. Jeremy Frimpong, Theo Hernandez, Cole Palmer, Olise zresztą, jeden z większych talentów na prawym skrzydle. Moises Caicedo, jeden z lepszych środkowych pomocników defensywnych w ostatnim roku, a co dopiero teraz. Jedynie ta obrona może kuć w oczy, ale Chelsea zawsze miała taką obronę, że miała jedno jakiś talent wielki, a drugi solidny obrońca. Może underrated bardziej. Tylko ten bramkarz szuje w oczy, ale ja tutaj go nie zamierzam zmieniać. Olise, jaki dribbling. Chyba nie zdobędziemy bramki. Nigdy nie zobaczę, żeby Olise zdobył bramkę. Ale ta wymiana piękna. Openda! Ależ zapierdol... Bramka, jasnych Trivela shot. O ile taki jest, ale jest Trivela pass, ale Trivela shot nie wiem, czy jest. Ale z zewnętrzną częścią stopy, zza pola karnego, odegranie od bodajże Palmera. Tak jest. I Trivela shoot, ewentualnie po prostu zewnętrzną częścią stopy, prosto w lewe okienko. O wow. Openda, tak jak Jackson, uwielbia Tottenham po zdobywanie bramku. Prowadzimy 2-0 i to był brakujący element układanki. I dziękuję ci, widzu, który to napisał, który się produkował cały czas i mi pisał o tym, a ja tak naprawdę chciałem go kupić, ale nie miałem pieniędzy w serii. Dziękuję ci, widzu, że to napisałeś, bo patrzcie, co robimy z Tottenhamem. Puchary będę symulował widokiem taktycznym, no i może finały, półfinały, tak jak Carabao Cup będę symulował widokiem takim jak tutaj, bo to są ważne mecze. A teraz mamy rzut karny, niebezpiecznie, tylko dlatego, że Theo Hernandez zagrał ręką. No ale trudno. Rzuty karne przez zagranie ręką się zdarzają. Chelsea takowego powinna mieć w meczu z Manchesterem City. Do tego meczu przejdziemy po meczu z Tottenhamem, ale najpierw w okienko, nie zostawia złudzeń Nunes najprawdopodobniej. Wynik na Stadium Tottenhamu jest 1-2. Powinniśmy to obronić. Z Jeremym Frimpongiem na pewno. O, to jest żółta kartka. Mamy najlepszego napastnika od lat. Mamy najlepszą linię drugą po tym napastniku. Najlepszą od lat. Może ten Nkunku by był lepszy. Ale Martinelli, Palmer, Olise, największy talent, najzwycięzca młodej nagrody roku w tamtym sezonie i jeden z lepszych skrzydłowych w lidze. Enzo, pomoc jedna z lepszych. Enzo Fernandez, który... Jezus Maria, co to było? Enzo Fernandez, który jeśli ma dobrego trenera, to umie grać.
Caicedo, który był lepszym w końcówce sezonu, jednym z lepszych pomocników defensywnych, to co dopiero te 2 lata później. Mamy jednego z najlepszych wahadłowych na świecie. Mamy jednego z najlepszych obrońców na świecie, jeden z większych talentów, który musi teraz zejść. I jednego z lepszych LB. Bramkarz też jest niczego sobie, bo to jest jednak Ramsey. Co tu jeszcze możemy zmienić, widzowie? Oprócz może kupna Bastioniego, żeby coś tutaj zrobić. Openda, hat-trick prawie, ale nie ma. A nie, to Caicedo był? Może było w sumie zainwestować w wyższych obrońców, bo nie wiem, kiedy my ostatnio strzeliliśmy obrońcom z rzutu wolnego albo rożnego. Olise próbował rzucić, ale nic z tego nie będzie. Pierwsze zmiany. Zobaczmy sobie w oceny meczowe. Myślę, że Frimpong najlepszej on nie ma. No właśnie ma jedną z gorszych chyba, a nie. Gra spoko. Dobra, schodzi Enzo Fernandez tak właściwie, bo Tomori może mieć zły mecz, ale on jest solidnym obrońcą. A Enzo Fernandez to do tarcia chrzanu się nadaje, dlatego Kieran Dewsbury Hall. Jak na razie jedyna zmiana, żeby nie psuć tutaj niczego. Mamy groźną sytuację. Dużo lepiej to wygląda. O, Frimpong. Teraz charakterystyczna dla jego pozycja, strzał, prawie gol. Prawie debiutancki gol. Kolejne dwie zmiany. Zejdzie sobie Palmer, wejdzie za niego jako taki SPO, SN, może przesunę ich trochę do góry. Nicolas Jackson. I jeszcze mógłbym tutaj kogoś wpuścić, na przykład może puśćmy za Caicedo Romeo Lavia. I jeszcze później możemy jakąś zmianę w końcówce zrobić. I teraz prawie Jackson. Minutę po wejściu moglibyśmy prowadzić 3-1. Jackson, pusta bramka, ale nie dobije tego Chaloba. Będzie tylko out dla nas. Lavia, ale to jest baler absolutny. I teraz gubi piłkę, przeforsował się. No i teraz tak, ostatnia zmiana. Myślę, że może Cucurella wejść za Tomoriego. Czemu Cucurella w końcu lewy środkowy obrońca kiedyś, czemu by tego teraz nie zmienić, ale teraz jeszcze przed moimi zmianami wyrusza kontra. I dobrze, że Tomori dopiero teraz został zmieniony, bo bardzo dobrze się zachował. Jest szansa, że to wygramy. Duża szansa, że to wygramy i wygrywamy. Na Tottenham Hotspur Stadium 1-2. Dwa razy Openda w pierwszej połowie i raz karnego Darwin Núñez. Wygrywamy. Debiutancki mecz Frimponga zakończył się nawet solidnym wynikiem jak dla niego. I bardzo, bardzo imponującym zresztą występem. Jak na to, że nie korzystałem praktycznie z prawej flanki, bardzo dobry występ. 5 dni Colwill pauzuje. Emirates FA Cup, gdzie można trochę porotować. Naszym składem, który jest też trochę przemęczony, a później gramy z Crystal Palace, CP. Skąd wyjęliśmy Olisę, więc spoko kierunek. Kurna, dobra, nie sprzedaję tego Castellana, ja chcę odejdzie naprawdę, bo zresztą mamy tu bardzo napięty terminarz, więc tu trzeba porotować. Trzeba porotować, mamy Stockport, później mamy Crystal Palace. No, Palmer do Manchester City, było mi go nie sprzedawać, kurna, nie. Crystal Palace nigdzie nie idzie. Znaczy, Palmer nigdzie nie idzie. Jak mi by zapłacili ze 200 milionów, to może bym się zastanowił. Ale on ma 23 lata i 90 overalla, to się szanuje. Dobra, Stockport, tutaj trzeba dać trochę dzieciakom.
Szansę gry. Na pewno Frimpong, który jest przemęczony, nie zagra, znaczy zagra, ale na ławie. Czyli nie zagra. Można go dać tutaj w razie co. Mudryk musi zagrać, bo Martinelli nam się przyda. Enzo Fernandez, który w tamtym meczu przemęczony, tutaj zagra za niego równie dobry Kieran Dewsbury Hall. Calafiori na pewno pojawi się na ławie. Też nie chcę jakoś tu zbytnio rotować. O, i Nicolas Jackson. I... O Jezus, nie na bramkę, powaliło was. I Nicolas Jackson zawita. To będzie nasza jedenastka. Widok taktyczny robiliśmy, więc symuluj mecz. Z Aston Villą będzie szybka symulacja, bo może być tego trochę za dużo, a ja bym chciał się już dowiedzieć, czy będziemy w finale Carabao Cup. Musimy pokonać dwa razy Crystal Palace. U siebie i u nich. U siebie może być łatwo, u nich może być ciężko. U nich jakbyśmy wywalczyli remis i od nowa zaczęli grą na Stamford Bridge, to by było coś pięknego dla nas. Natomiast jeśli nie zaczniemy tego w ten sposób, który powiedziałem i przegramy na Selhurst Park wynikiem wyższym niż 1-0, to może być ciężko na Stamford Bridge coś ugrać. Ale na razie gramy ze Stockport i dochodzimy do sytuacji, ale Jackson zawsze będzie Jacksonem. Doskonała parada bramkarza to nie była, to po prostu była tragiczna forma Jacksona. O Boże, to miało dojść do Palmera, rozumiem. Ten Jackson jest tragiczny, jakby to była pęda, byśmy mieli 1-0 raczej. My szukamy fajnie tego środka w środku pola, ale nic to nie daje. Szukamy Palmera, który jest tam często, szukamy Dewsbury'ego, szukamy Mudryka. Mudryk też w ogóle przechodzi samego siebie. Teraz Dewsbury nadal nie ma bramki. Jak my tu mamy już oczekiwanie 2-0, jest 30 minut. O Jezus Maria! Kieran Dewsbury Hall otwiera wynik tego spotkania. On jest pięknym zawodnikiem. On gdyby był naszym głównym, ale wiemy, że nie ma tu na niego miejsca zbytnio, to mógłby być dobry i mógłby być lepszy na pewno niż Enzo Fernandez, który nie jest na pewno dostarczycielem tylu bramek. Teraz Palmer, piękne podanie, 2-0 na Stamford Bridge, uspokajamy wynik meczu. Już na spokojnie dotrwamy sobie raczej do tego. Powinno to być 4-0, 2-0. Przy takiej formie naszej zespołu może tutaj być bardzo, bardzo dużo goli. 3-0. Michajlo Mudryk nawet z bramką. Tutaj już się raczej nic nie stanie. Zamknęliśmy ten mecz w 45 minut. Jeszcze możemy strzelić czwórkę. Palmer czy znajdzie na skrzydle mu Michasia? Nie znajdzie. Czy znajdzie Palmera? Znalazł. Gusto może dośrodkować. 4-0, koniec meczu. Oleż tu się teraz zebrało. Pięknie tu wygląda ta gra nasza. Dewsbury, Jackson, Mudryk, Jackson. Palmer gra mecz życia. Jackson gra mecz życia. Olise do wywalenia po pierwszej połowie, dlatego out. Dziękujemy, dobranoc. Nie potrzebujemy cię. Może Mudryk zagra tu o wiele Madueke tu zagra o wiele lepiej. I druga połowa. Może drugą czwóreczkę dorzucimy. W ogóle, wracając do tego... O Jezus Maria. Wracając do tego meczu Manchesteru City, pierwszy ligowy, to ja myślę, że wszystko się okaże z serwetką. Jak wygramy z serwetką 4-0, 3-0, pewnie po prostu na Stamford Bridge, To dla mnie ten zespół się rozwija. Bo nie można porównywać z tym, o Boże, bo w tamtym wygraliśmy 4-4. Inny trener, inna taktyka, inny Manchester City, inni gracze, Palmer też jakoś w tym meczu nie zabłysnął. Po prostu graliśmy w tym meczu pierwszym graliśmy i tak dużo lepiej, niż ja się po tym spodziewałem po presezonie. Może ten Rodri, kontuzja Rodriego było to, że możemy to wygrać, ale wątpię. Dobra, nie ma tu już sensu zbytnio nic robić, przejdźmy do wyniku spotkania 5-1. Oczywiście czystego konta nie ma, ale Mudryk zaliczył dublecik, także pięknie. Castellaj nie zmieni, Castellaj nie zmieni. Tutaj Cucurella płacze, że nie ma miejsca dla nas, dobra. Znaczy nie ma miejsca na takie coś, że nie ma go w składzie. Następny mecz na Selhurst Park, jak już mówiłem. Wyjdziemy głównym składem. No i kolejny widok taktyczny, widzowie, bo tutaj musimy być pewni jednak. Gorzej, że jak się spotkamy z Tottenhamem. Dobrze, lecimy do Crystal Palace, meczu Crystal Palace. Ugochukwu na wypożyczenie nie idzie, potrzebujemy go jako rezerwowego. No i w takim razie mecz na Selhurst Park, jak już mówiłem, arcyważny teraz meczycho. Konferencji prasowej będę unikał przed tym spotkaniem. Spróbujmy tego Jeremiego Frimponga tutaj poforsować. Disasi zagrał gównianie, więc tutaj zagra on. Albo dużo lepiej zaprezentował się Trevor Chalobah. Colwill musi trochę przezimować, ale Colwill się pojawi. Dobrze, w takim razie Nicolas Jackson no troszeczkę niby tam coś porobił, ale zawiódł trochę w tym swoim występem. Dobrze, takim zespołem wyjdziemy na Carabao Cup, na półfinał, pierwszy leg półfinału, pierwsze spotkanie półfinałowe u nich, później u nas, ale jeśli tu już zamkniemy sobie sprawę, to na spokojnie raczej przejdziemy dalej. Oj, Frimpong tak dobrze się prezentuje na tej pozycji, tylko szkoda, że on musi szybko tam wracać teraz, bo kontra jest. Przy kontrze to te nasze boki ofensywne, Theo Hernandez, który jest ofensywny jak najbardziej, Frimpong, który jest jeszcze bardziej ofensywny, są po prostu tragiczne dla nas, będą w skutkach, bo przy kontrze to my leżymy, nie mamy dwóch ten, Moises i Enzo muszą ratować boki, nie mamy środka, ogólnie po prostu jesteśmy w dupie wtedy. Tak jak ta niedokładność może nam teraz, ale broni nam Tomori przed zmianą wyniku. Tutaj niedokładność mamy straszną w pierwszych minutach spotkania. 1-1, 0-0 w pierwszej połowie. Powiem tak, że tragicznie gramy, ale oni wcale nie lepiej. Tylko że jak na nasz środek pola 230 milionów, to gramy tragicznie. Frimpong nie gra aż tak źle, mimo że może to troszeczkę tam tak wyglądać, ale nie gra aż tak źle. Ale Palmer według mnie gra tragicznie. Zresztą, dobra, nie zmieniajmy nic, bo jak... Lepiej, żeby tak to było, niż jakby miało być tak, że zaraz nam strzelą dwie bramki, dlatego że zmieniłem kogoś i będzie grał jeszcze gorzej. Kolektyw średnio działa, ale działa. Tak jakbyśmy chcieli. Ale my się obijamy od tych obrońców. Strasznie obolali jesteśmy w tym pierwszym meczu.
Żeby to się tylko nie ziściło. Spalony, ajajajajaj. Trzeba zrobić pierwszą zmianę. Będzie ona w defensywie na pewno. Theo Hernandez dzisiaj nie gra źle. Znaczy gra źle, ale no nie gra zbyt dobrze. Dlatego zamienimy to. Tu wejdzie sobie... A to w sumie nawet nie wiem, po co tak zrobię, jak mogę to tak zrobić. Tutaj Gusto ma nawet plus... O proszę, plus 7 ma tutaj Gusto, więc możemy mu przyjść. Frimpong nie daje rady dzisiaj w meczu. Widać, że jest troszkę zmęczony i troszeczkę przemęczony na pewno. Więc nie dał rady. Było to zrozumiałe, bo ja miałem go wystawić na 45 minut, ale teraz Olise, ale Olise jest takim flopem. 60 milionów za niego to jest dramat. Nie? Dawajcie, może przepchamy jakoś tu 1-0. Oj, niedobrze broni nam dupę teraz Ramsdale. Potrzebujemy kolejnych zmian. Palmer zejdzie, bo gra do dupy. Zejdzie Martinelli, wejdzie Mudryk. Zejdzie on, wejdzie Madueke. Zejdzie Caicedo, wejdzie Lavia. Zejdzie Chalobah. A, już nie mogę, no to trudno, takie zmiany zrobimy i musi to nas uratować teraz. Żebyśmy wywieźli chociaż jednego gola przewagi, to my na Stamford Bridge będziemy najpewniejszą drużyną na świecie. Bo ten remis nawet, ale remis jest taki, że możemy tam jeszcze przegrać. Teraz oj blisko, Lavia może. Raz jest szans, ostatnia w tym meczu. Może Enzo z dystansu, albo Enzo poda do Dewsbury'ego. Oj, te... Rzut karny! Mamy to, ale zdjąłem Palmera w takim momencie, ale Openda równie i dobrze umie to strzelić, ale spokojnie. Strzela! 1-0 w ostatnich minutach meczu, mamy tą przewagę na drugi mecz, że prowadzimy 1-0. Crystal Palace już niczego nie zrobi. Nie strzeli nam tutaj gola. Wygrywamy na Selhurst Park, to jest bardzo dobrą przepowiednią na mecz na Stamford Bridge, który odbędzie się już niedługo. Tak naprawdę po meczu z Aston Villą, który już jest tuż, tuż za 3 dni. Dlatego pięknie wygrywamy. 20. kolejka, półmetek Premier League. Obyśmy tego nie przegrali, będzie spoczko. Wtedy mamy nadal ten jeden punkt straty, tam jeszcze można się coś pobić. Skupimy się po Carabao Cup, tak? Na razie Jackson do RB Lipsku nie idzie. Ja liczę tu na konkretne oferty, żeby tego Jacksona stąd wywieźć, ale za jakieś porządne pieniądze. Dobrze, Jeremy Frimpong jest trochę przemęczony. Dlatego za niego tu zawita Gusto. Tu za niego zawita na ławkę Cucurella. No i w sumie jeszcze może Kieran Dewsbury Hall i tylko tyle. W takim razie szybka symulacja Stamford Bridge i byłem jakoś dziwnie niepewny. O, przegrywamy na Stamford Bridge, ale trudno, tak jak już bywa w tych symulacjach. Mówiłem, nie skupiamy się na lidze. Teraz najlepszą rekompensatą będzie zniszczenie Crystal Palace na Stamford Bridge. Stamford Bridge, półfinał Carabao Cup. No nie poszło nam w tamtym meczu, ale spokojnie. Pójdzie nam w tym. Oby. I teraz jesteśmy strasznie przemęczoną drużyną. Znaczy może nie jest... W sumie nie, bo wracamy teraz z pełnym składem na Carabao Cup, z pełnym butem. Może by był 10 milionów Manchester United? O kurczę. Ale on jest 21-letnim, dlatego jakby mi dali.
Te właśnie 15. Nie sprzedajemy za mniej niż 12. Jakby dali mi 15, no to powiem, że dosyć uczciwa cena. A i w sumie kierunek dla Nicolasa Jacksona. Liga niemiecka to by była jednym z lepszych kierunków dla jego kariery. Ale żeby takie coś zrobić, musiałbym dostać ofertę powyżej 50 milionów, zwłaszcza że wydaliśmy na niego tam 32, coś chyba, albo 20, nie pamiętam, ale nadal 30, 20 to jest bardzo mało. Oni chcą 13. Ja odrzucam tę ofertę, bo 13 to ja mogę dostać od Heidenheimu z Niemiec, a nie od nich. Mimo że mógłbym ich sprzedać, ale po co, jak mam mieć tam ławę? Oj, oj, oj. Coventry City i Arsenal już niedługo. O mój Boże, ale nie no, ja mogę tu dostać za niego 84 miliony. Dlatego nie sprzedawaj za mniej niż 70 równe. I jeśli za niego taką ofertę dostaniemy, o Jezus Maria, jak pięknie to by wyglądało. Byśmy go oddali za taką kwotę. Tutaj Calafiori wypożyczenie nie idzie do żadnego Spurs. Mudryk coś chce ode mnie. Na ławie może zawitać, jak najbardziej. Myślałem, że go się pozbędziemy, ale możemy się go pozbyć, jak tylko powiecie, żeby go się pozbyć. Ale jak na razie to widać, że to jest nieoszlifowany diament. Problem jest taki, że my na oszlifowane diamenty to nie mamy czasu, bo u nas gra pierwsza jedenastka praktycznie zawsze. No i dobrze, w takim razie Stamford Bridge, welcome, welcome. Frimpong, zmęczony jak zwykle, ale dam mu zagrać. Pierwszą połowę chociaż. Marc Cucurella tam był zbulwersowany, dlatego za Gabriela Sloninę go tutaj dam. I Noni Madueke po prostu nie nadawał się, dlatego też na prawe skrzydło. Symuluj mecz na Stamford Bridge. Wygrywamy 1-0. Tutaj remis 1-1, 1-1, 0-0. Bardzo nam pomaga, chociaż wolałbym tu spektakularną wygraną, żeby w finale się pokazać, ale przepchanie tego meczu też będzie dobrym wyborem. No jeśli ekipa Openda, Martinelli, Palmer, Olise, Enzo, Caicedo, Theo, Disasi, Tomori, Frimpong, Ramsdale nie da rady, Crystal Palace, to nie wiem, co tutaj my musimy zrobić. Plus jest taki, że my wynieśliśmy 1-0 na Selhurst Park, ale minusem jest taki, że na Stamford Bridge my lubimy się wypieprzać z małymi zespołami. O właśnie, teraz niebezpiecznie Theo tu wpuścił, Jezus, przy słupeczku. Tutaj niepewnie. Czemu my nie możemy stworzyć sobie jednej kontry jak na razie? Pięknie, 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 pięknie interweniował tutaj Disasi, który stał się najpewniejszą ostoją w naszej defensywie przy Tomorim. A teraz Palmer Openda, Palmer 1-0, otwiera wynik w 25 minucie, w dwumeczu prowadzimy 2-0. Pięknie. Czyli już możemy się przestać bać, bo w tym momencie jedna bramka nam nic zbytnio tutaj nie robi. Dobrze, trzeba tego Frimponga zmienić, bo on tutaj niby domaga, niby nie, ale jest po prostu zmęczony i jak na razie tyle. Ale podoba mi się nasza postawa przepchania tego meczu i nie przemęczenia się zbytnio. Zawsze możemy strzelić drugą, trzecią, czwartą, to jest problem. A Palmer jaki dribbling, ale nic z tego niestety nie będzie. A jaka szkoda, jaki to był piękny gol. Ale bronimy się teraz. Dobrze, kolejne zmiany. Myślę, że to już jest pograne, ale zmienimy sobie Colwilla, zmienimy sobie Theo Hernandeza, zmienimy sobie Martinelliego na Mudryka.
Lavia na nietypowej pozycji, czyli SPO. Spróbujmy czymś takim tutaj zaskoczyć. Oni to powinni mieć dwa gole i w tym momencie powinien być remis. No i nie, ale ich nie mają, bo nie dostrzelili. I kolejna interwencja przepiękna. Ten Lavia na SPO mógłby być bardzo dobrym, o właśnie! Lavia na SPO ma potencjał. Większy na pewno niż na SPD-ku. I Lavia po raz kolejny szukał tu ładnego wcięcia do kolegi. No na SPO Lavia wygląda konkretnie, na pewno konkretniej niż na SPD. Teraz okiwał go, ale nie dał rady. Najprawdopodobniej Olise. Olise to ja nie zobaczę chyba bramki nigdy na oczy. Raczej przechodzimy, ale jeszcze uwaga, Olise, Gusto, Caicedo, może są z dystansu. Openda, dośrodkowanie jakieś na Lawie, może Lavia zasłużył na tutaj na gola. Nie, wybijają i jesteśmy w finale. Chelsea od pierwszy raz od 3 lat, 3? Tutaj chyba nawet 4 lat w finale Carabao Cup. Zmierzymy się tam z potężnym Newcastle, więc tu będzie groźnie. Ciekawe jak to będzie rozlosowane, bo tutaj niby gramy na Wembley, ale nadal gramy jakby kto grał u siebie, ten jak kto ma herb pierwszy, ten niby jest sczytywany jakby grał pierwszy, jakby grał u siebie. O to mi bardziej chodzi. No i gramy na Wembley. 23-8, to są potężne staty. 14-7. Palmer to jest KDB. Tutaj 4-2, pięknie. Ej, Palmer zaraz double-double robi. 4-2 Olise nie widać, 4-0 Jackson, 3-2 on nawet spoko. Ojej, oj, Caicedo 1-2 też jest zbyt dobry występ. Musimy mieć tutaj jakichś dzieciaków, którzy mogą się rozwinąć albo mogą być takim underdogiem w tym drużynach. Spence był na niczym niestety, szkoda, bo było bardzo blisko. Jesteśmy w finale, widzowie. Finał odbędzie się już dnia 28 lutego, czyli już w następnym odcinku na zakończenie. I jeszcze na przedsmak Carabao Cup gramy z Newcastle United u siebie, a później gramy w Carabao Cup z Newcastle United. Może to być nasze pierwsze trofeum od kurna, który my mamy tutaj rok? 2026. Równo 5 lat temu, 4 lata temu, 4,5 roku temu Chelsea wygrała trofeum. Bodajże Ligę Mistrzów. No nie bodajże, tylko na pewno Ligę. Nie, nie, jeszcze później był Super Puchar. No ale to i tak 4,5 roku temu. Może to się zmienić. Może będę jakimś prorokiem. Znaczy na pewno to się zmieni. W sensie, jak przegramy z jakimś rumuńskim zespołem w lidze konferencji, to jesteśmy skończonym klubem i to nie trzeba nic dużo mówić. Po prostu jesteśmy skończonym klubem. Dobrze. Skończymy teraz, widzowie, odcinek, tylko dlatego, żeby jeszcze w razie jakbyście proponowali jakichś piłkarzy młodych albo coś, żeby kupić, to zobaczymy. Też chciałbym zacząć po prostu film od meczu pucharowego, później Arsenal. Może jeszcze się stać tak, że w jeszcze następnym będzie ten mecz Carabao Cup, ale nie wiem. Dzięki za oglądanie, dzięki za komentarze, dzięki najprawdopodobniej za stówkę już, kiedy to nagrywam. No i co, widzowie, do następnego, siema.